Hello, to ja. Jestem Man. Shadow Man.
Dzień dobry, ja nazywam się Krzysiek, a nasza stajnia nazywa się Ranczo Kozubnik. Serdecznie Państwa zapraszamy na pokaz, jak podawać koniom leki doustnie. Nasza klacz Wenus chora na wrzody, a więc musimy jej w tym ulżyć. Na początek pasta. Ale co? Zaczynamy od sieczki. Żeby konika zwabić, podajemy mu garść sieczki. Tak. Konik pięknie nam zaczyna jeść sieczkę. Przygotowujemy pastę i podajemy, momencik, jak tylko się okręcę, konikowi z drugiej strony.
Smit die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbelt.
Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien.
Was ik
Za chwilę ciąg dalszy nagrania z drugim lekiem.
met geweld op mijn aanbelt.
Dzień dobry, a teraz pokażemy Państwu, jak podajemy naszemu choremu konikowi na wrzody zawiesinę Ulgastrolu. A więc zaczynamy. Sieczka. Dajemy troszkę sieczki. Konikowi, tak. Konik zaczyna jeść. W buzi się robi sucho. I teraz postępujemy dalej. Idziemy do konika i po prostu mówimy: Wenus, do buzi.
Was ik nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbelt.
Proszę, ani kropla nie wypłynęła. Dziękujemy. To wszystko. Kocik gratis.